Miłość to nie tylko emocja, to potężna wibracja, która rezonuje w całym wszechświecie. Gdy wchodzimy w jej istotę, odkrywamy magiczne właściwości, które pozwalają tworzyć idealne relacje. Każdy z nas emituje energię zgodną z naszym wewnętrznym stanem. Gdy serce jest pełne miłości, wibracja ta staje się magnetyczna, przyciągając idealne relacje i doskonaląc istniejące. Neville Goddard powiedział kiedyś, że uczucie jest sekretem. Gdy odczuwamy miłość głęboko w sobie, manifestujemy relacje oparte na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i intymności. Wszechświat reaguje na nasze serca jak wielka symfonia. Dor Wayne Dyer ilustrował, że nie przyciągamy tego, czego chcemy, lecz to, kim jesteśmy. Uczucia braku czy urazy odbijają się w naszych relacjach, ale gdy nasze wnętrze rezonuje miłością, świat odpowiada czułością i radością. Jeśli dostroisz się do częstotliwości miłości, w teatrze twojego życia zagrają piosenki o uczuciach, ciepła i przyjaźni. Joseph Campbell mówił o podążaniu za swoją błogością. Kiedy spleciesz tę błogość z miłością, spotkasz relacje, które nie tylko zaspokajają, ale i podnoszą twojego ducha. Wibracja miłości zaczyna się od miłości do samego siebie. Mędrzec Rumi powiedział: to, czego szukasz, szuka ciebie. Kiedy akceptujesz swoje niedoskonałości, świętujesz osiągnięcia i kochasz siebie. Inni zaczynają kochać cię na tej samej zasadzie. Wielu jednak tkwi w przeszłych złamaniach serca, pozwalając, by dawne zdrady dyktowały teraźniejszość. Warto pamiętać nauki Louise Hay i afirmować: jestem miłością, zasługuję na miłość i przyciągam kochające relacje, co rozpuszcza rany przeszłości i otwiera drogę do przyszłej miłości. Wszechświat działa na zasadzie wzajemności. Deepak Chopra mówi, że uwolniona miłość wraca do nas wzmocniona. To zasada doświadczona przez tych, którzy wybrali miłość zamiast goryczy, współczucie zamiast osądu. Jak praktycznie wibrować miłością w świecie pełnym sceptycyzmu? Zacznij dzień od wdzięczności, doceniaj drobne chwile. Praktykuj uważność i medytację, koncentrując się na miłości. Wyobraź sobie serce jako promienne słońce, którego promienie wypełniają świat miłością i wracają do ciebie.
Przyjmowanie aktów dobroci bez oczekiwania wzajemności to kolejne potężne narzędzie. Pamiętaj, że każda osoba, którą spotykasz, toczy walkę, o której nie wiesz. Wybierając miłość, podnosisz swoją duszę i rozświetlasz dzień innych. Twoje życzliwe słowa lub sama obecność mogą być sanktuarium, którego pragnęli. Esther Hicks podkreślała znaczenie wyrównania. Dostrajając się do miłości, nie tylko przyciągasz idealne relacje, ale doświadczasz cudów. Miłość obejmuje przyjaźnie, więzi rodzinne, relacje ze zwierzętami i naturą. Laozi powiedział: bycie głęboko kochanym daje ci siłę, głębokie kochanie daje ci odwagę. Wibracja miłości sprawia, że stajesz się latarnią nadziei i ciepła. Miłość to twoja tarcz, gwiazda przewodnia, magia. Zanurz się w jej magii, wibruj na jej częstotliwości, a zrealizujesz relacje, które są boskie. Miłość przekształca przeciętność w niezwykłość. Noś ją, promieniuj nią i niech jej magia otula twoją istotę, przyciągając wymarzone relacje. Ucieleśnianie miłości nie oznacza braku wyzwań, ale z miłością jako kotwicą nawet burze zamieniają się w melodię. Kiedy wibrujesz miłością, magia staje się twoją esencją.